Witam wszystkich na moim kanale YouTube, jestem Grzegorz Gruca, a w tym filmiku pokażę Wam, jak sprawdzam, ile pokarmu zostało jeszcze pszczołom po zimie. Jest dwudziestego trzeciego lutego, jeżeli chodzi o pogodę, no to jest pochmurnie, czasami pojawi się słońce, temperatura to dziesięć stopni Celsjusza. Zabrałem ze sobą po kilogramie ciasta na ul i jeżeli okaże się, że brakuje tego pokarmu, no to podłożę ciasto, używając takich dwucentymetrowych dystansów, żeby podnieść powałkę nad gniazdo i wtedy bezpośrednio na ramki położę ciasto, żeby pszczoły go podgrzały. Jeżeli bym położył to ciasto na powałkę, no to ono będzie zbyt zimne i pszczoły nie dadzą rady go pobrać. Jeżeli chodzi o ule Dadant, to ja sprawdzam w ten sposób, czy jest odpowiednia ilość pokarmu w gnieździe. Między powałką a korpusem gniazdowym znajduje się folia. Gdyby tej folii nie było i podniósłbym powałkę, no to całe gniazdo zostałoby jak gdyby przewiane. Jeżeli tutaj przytrzymam tą folię i lekko uchylę powałkę, no to w małym stopniu wyziębię te pszczoły. Dlatego szybko zerkam, gdzie one się znajdują. W wszystkich moich ulach te pszczoły znajdują się od strony wylotka. W ulach Dadant pszczoły powinny zawiązać kłąb właśnie od czoła, czyli w miejscu, gdzie jest wylotek, i potem stopniowo, jak zjadają ten pokarm, powinny przejść do góry. Jak dojdą do sufitu, no to potem będą przechodzić w tył. I w moich ulach właśnie tak te kłęby się zawiązały, że były one jak gdyby z przodu ula. Jak potwierdziłem, że te pszczoły dalej są jak gdyby w tej części od strony wlotka, no to próbuję podnieść ul od strony wlotka, czyli łapię sobie tutaj palcami w tym zagłębieniu w ulu i podnoszę ten ul. Robię wszystko powoli, czyli powoli podnoszę i powoli opuszczam. Chodzi o to, żeby ani jedna pszczoła nie spadła z ramki na dennicę, ponieważ dziesięć stopni to jest jeszcze niska temperatura i jest duże prawdopodobieństwo, że ta pszczoła nie będzie miała siły z powrotem wrócić do gniazda. Teraz mam sprawdzoną jak gdyby tą część od strony wlotka, więc teraz robię to samo, ale z tylną częścią. Podnoszę tylną część i okazuje się, że ta tylna część jest o wiele cięższa niż tam, po której są pszczoły. No i po tym wnioskuję, że jest jeszcze dużo pokarmu. Gdyby się okazało, że ta tylna część jest podobnej wagi jak ta przednia część, no to można by wysnuć kilka wniosków, na przykład, że pszczoły miały kłąb z tyłu jak gdyby ula i teraz przeszły do przodu i praktycznie gniazdo jest już puste. Może też zdarzyć się taka sytuacja, że pszczoły uwiązały kłąb na środku i podzieliły się na dwie grupy. Jedna poszła jak gdyby w stronę wylotka, a druga grupa poszła w stronę tylnej części ula i wtedy też w ten sposób nie sprawdzimy, ile jest pokarmu. I teraz pytanie do Was. Zamierzam sobie kupić taką wagę, przy pomocy której będzie można ważyć cały ul, łapiąc tutaj za te pasy. I jeżeli macie jakąś porządną wagę, no to proszę napiszcie w komentarzu link do tej wagi albo model. Chodzi mi o taką wagę właśnie z hakiem, że zepnę sobie sam ul, złapię za ten pas i podniosę cały ul i poznam wtedy wagę całego ula. Będę miał też spisany, ile waży pusty ul i wtedy będę dokładnie wiedział, ile pokarmu zostało w ulu. Napiszcie w komentarzu, jakie wy jeszcze macie sposoby, żeby sprawdzić ilość pokarmu w ulu, nie zaglądając do niego. Jeżeli chodzi o tą metodę, no to jest to metoda do uli, które są podłużne. Jeżeli macie ule kwadratowe, no to ta różnica rozłożenia mas może być mniej wyczuwalna. To tyle w tym filmiku. Ja zapraszam na filmy o pszczołach, które znajdują się w playliście Pszczelarstwo. Cześć!